Szczęść Boże, hola. To sobie poglądajcie krajobraz tej wioseczki małej. Właśnie ja dzisiaj odkryłem, że ja nie tylko mam ten jeden kościół, kaplicę sykstyńską Altiplano w tej wioseczce, Curahuara de Carangas, a jeszcze jeden kościół dedykowany świętej Barbarze. Tu pozdrowienia dla wszystkich Baś, które znam, szczególnie dla cioci Basi. To jest kościół twojej patronki. Więc sobie zobaczmy, ile możemy. Klucza chyba nie mamy. Tak wygląda kościół. Podobno tutaj w ogóle msze się nie odbywają. Ludzie są nie... Zresztą w ogóle mam wrażenie, że ludzie tutaj jakoś z kościołem niekoniecznie mają po drodze. Z różnych powodów. Po drodze minęliśmy jeden i drugi kościół protestancki. A jak widać, i ta świątynia jest w całkiem dobrym stanie. Ciekawe, czy coś zobaczymy. No tenemos llaves.
Está roto, pues.
Hmm. Hmm. Trzy kłódki i żadna nie działa. A, i tu mamy pusty kościół. Nie ma nic poza pięknym ołtarzem. Brudnym, zakurzonym. Ale moje odkrycie. Kwiaty. I ta, ku czci której ten kościół został wzniesiony, Santa Barbara. Fascynujące. Dach kryty jeszcze po staremu. Bez wykorzystania gwoździ, tylko ze ścięgien i jelit zwierzęcych. Wszystko poskręcane, po staremu położona pacha. Stare rzeczy liturgiczne, świeczniki, tak zwane belero, czyli właśnie świeczniki. No niedobrze. To oznacza, że na pewno to jest do zrobienia.
Lubię te stare ołtarze, bo za, za nimi są schody pnące się ku górze. To właśnie w taki sposób wyciągano świętych, zmieniano im ciuchy. Jeszcze raz, tam jest ten kościół świętej Barbary, a tam w oddali widać e, wieżę kaplicy sykstyńskiej Altiplano. A to wszystko to Curahuara de Carangas. ¿Qué lugar vamos a visitar ahorita?
Eh, las ruinas de Calachúa, donde está la Virgen de Calachúa.
O, i teraz właśnie idziemy do miejsca, które się nazywa Kaleciła i tam znajduje się Matka Boża Kaleciła. Ale to skomplikowane, no nie? Miejsce, miejsce, akurat tak musi Matka Boża się nazywać. Tak samo jak to miejsce. Ale sapie, brakuje mi powietrza. Jednak te cztery tysiące dziewięćset metrów nad poziomem morza robi ciągle na mnie wrażenie. Czy widzicie to samo co ja? Same alpaki. Same alpaki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, ze sto. Tam jeszcze dalej. O i więcej niż sto alpak. Sobie tak jest. Pozdrowienia dla Karoliny, która chciałaby mieć ze dwie alpaki. Więc przyjeżdżaj, bierz dwie. Im to nie będzie zbywało, a ty będziesz miała zabawę.
Po piętnastu niemalże minutach, albo i trochę więcej, dochodzimy do niezwykłego miejsca, które z jednej strony jest, jest poligonem dla żołnierzy. Tutaj właśnie komandosi górscy ćwiczą wspinanie po skałach, ale to, co jest ciągle niezwykłe dla mnie, to te skały, które, które jak się tak patrzy na nie, to wydaje się, że są jak skalne domy. Niezwykłe to miejsce. Ale sapie. Oj, coś mi się wydaje, że tutaj będę częstym gościem. Jaskinie, zagłębienia. Ale będzie gdzie się wspinać. Ale będzie zabawa. Ale miejscowa. Gdyby ktoś nie wiedział, gdzie jesteśmy, proszę bardzo. Boliwia. Flaga Boliwii. Symbol tutejszej jednostki wojskowej. Niezwykłe hasło, niezwykły tekst. Después de cumplir la misión, no espero recompensa, espero otra misión, co w wolnym tłumaczeniu, po wypełnieniu misji nie oczekuję rekompensaty, ale czekam na nową misję. Por dónde? Por acá.
Así, padre, aquí es la, la clave. Tienes que meter pancita si quieres pasar.
Aquí?
Ahí.
Entonces, todavía, todavía. O kurwa, Felek.
Pasa, padre.
Dobrze. To jednak to właśnie trzeba wciągnąć pancitę, czyli, czyli brzuch. Ja nie wiem, jak ja to zrobię, jednak przed chwilą się chwaliłem, że nie mam zbyt wielkiego brzucha, ale to chyba jednak będzie trudniejsze niż myślałem.
Nie jest niemożliwe do wykonania, ale awentura, słuchajcie. Ha, no es tan mal. Ya todavía, todavía podemos almorzar.
Está en forma, Rafael.
<laughs>
A pasar la prueba.
Virgen de Calachua. Matka Boża Kalaciła. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zobaczcie jeszcze, jakie są zwyczaje. Nie dziwcie się niczemu, nie gorszcie. Tak po prostu jest. Przez szacunek i miłość ludzie przynoszą świece, jedzenie, kokę, oj, nawet i butelkę piwa i, i właśnie zostawiają, prosząc o, prosząc o wszelkie łaski potrzebne. Zobaczcie, źródło, czysta woda. Tu się zaczyna pewnie jakaś rzeka. To jest jak Skrzatusz, tylko że w Skrzatusz jest siedem odnóg, tutaj tylko jedna. Cudowne miejsce.
De acá es para que vuelvas.
No, więc pewnie znana nam tradycja. Niektórzy wrzucają pieniądze, ale myślę, że piękniejszym jest to, że ta woda uzdrawia, ale też, że jeśli ją wypijesz, to wrócisz zawsze do tego miejsca. Eh, dije que si vas a tomar esta woda va a salvarte y vuelves al, acá.
Vuelves, no. Vuelves acá. Algún tiempo vas a volver acá.
Mm.
Y este es para que te quedes o te cases, dice acá.
A, to jeszcze ciekawsza rzecz. Zobaczcie, są dwa takie miejsca, że jak wypijesz stąd, to że do tej wrócisz. A jeśli wypijesz z tego wodę, to że ty vas a casarte.
Te vas a casar o quedarte acá.
A, że jeśli wypijesz z tego miejsca, to albo wyjdziesz za mąż, albo się ożenisz, albo zostaniesz tutaj już na zawsze.
Si tomas, ¿no?
Czyli tutaj wrócisz, tu zostaniesz, albo ożenisz się, tudzież wyjdziesz za mąż.
¿Sí? Moneditas botan, pidiendo deseos.
No, tutaj wrzucają monety, prosząc o, właśnie wyrażając swoje prośby, pragnienia, marzenia. Zobaczcie.
No jak się nie zakochać? Jak się nie zakochać w tym miejscu? Trudno, ale miłość, miłość nie zawsze jest łatwa. Jejku. To jest moja piaskownica. To jest moje miejsce. Ale czad. Próbujemy wyjść. Znaleźć wyjście. Ech. Ech.